O, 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 gi, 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 jest. E, witajcie. He, he, he. E, dzisiaj, słuchajcie, będziemy... Czemu każdy teraz na mnie gapi? Dobra, trudno, bo jestem łysy. Serio? A co, patrzcie sobie. Dzisiaj będziemy musieli obkrążyć. Uwaga, uwaga. Gdzieś około, gdzieś stąd. Yy, tak, to jest dziesięć metrów. pięćdziesiąt. To tam musimy przejść kilometr. Możemy też powiedzieć. Yy. Zaczynamy. Kurde, słońce razi. Ja. Zaczynamy sobie odtąd i musimy dziesięć razy to obkrężyć. Nikt tego nie obkrążyć, ob, obkrę, obkrę, obkra, obkrężyć, okrą, okrążyć, o, okrążyć. Jak ja mogłem nie znać takiego banalnego słowa? Zaczynam sobie o to, bo tutaj się zaczyna to coś. Proszę bardzo. Dowodzik. Proszę, Jodzik. Jest mega ładna pogoda, więc jeśli oglądacie ten film, to po obejrzeniu tego filmu możecie, nie wiem, pójść, nie wiem, na yy, ten. Yy, na dwór. Na dwór, tak. Jezu, czemu mi się myli wszystko? Wiem, że pięć minut temu, no jakieś dziesięć minut temu byłem w szkole. Okej, dobra. Ze mną się. Dobra, więc lecimy. He, co się wy... Dobra, więc jesteśmy już i lecimy, widzowie. Lecimy, będziecie mieli później szybsze tempo, bo przechodzimy, nie? Jak generalnie ja trenuję sobie, więc takie filmy mogą się pojawiać z jakichś treningów czy coś. Yy, Okej. Okay. Yy, Okej, dobra, lecimy. Yy. Dobra, macie jakieś szybsze tempo, bo nudno. Jeszcze tutaj zobaczę, żeby zobaczyć. O, proszę bardzo. Tutaj skończymy, musimy tutaj. Zaraz nasze kółko będzie. I git, i mnie już nogi bolą. Ewidentnie muszę kupić takie coś, wiecie, do trzymania kamery, nie? Bo tak mnie mega palce bolą. Dobra. Lecimy, nie możemy się zatrzymywać. Macie szybsze tempo.
Jest git. Zmienimy kamerę. Pozycję kamery, proszę. Subskrybuj. Pies pranków. To zabaw. Trzecie kółko zaraz za nami. Obracimy. Ale mi nogi bolą. Najpierw wpadłem pomysł, żeby zrobić. Najpierw wpadłem pomysł, żeby zrobić stówę. Jeśli nikt ktoś nie słyszy. Najpierw. Teraz będzie czwarte kółko. Siema. Nagrywam film, że muszę obkrążyć to dziesięć razy, nie? Nie mogę się zatrzymywać. No ciepło jest. Czwarte zaraz. I zaraz będzie piąte, widzowie. No. Jeszcze drugi tyle. Dawid nas opuścił. Ale jest git. Nieźle. Jest git. Kamera się trochę trzęsie. Siódme kółko. Nie szóste. No szóste. Szóste. Mam już dość. Siedemdziesiąt.
Zaraz będzie siódme kółko, widzowie. Like. Jak się jeszcze się nie wywaliłam, dziwo. Siódme! Siódme kółko! Lecimy! Lecimy. Prawie problem wpadł. Ale nie poddajemy się. Ósme kółko zaraz. Dziewiąte i dziesiąte. Każdy już opuścił. Dawid był na razie. Ale to przez chwilę. Come on. Oh. Oh. Dziewiąte będzie zaraz. To mi to było pierwsze. Dziewiąte, ostatnie kółko. Ostatnie kółko. Dzień osiem minut robię. Dajcie pewnie dziesięć minut. Bo jak widzicie, takie tempo. Takie tempo. Pies mi kibicuje. Tam też. Stoi na budzie. Każdy mnie opuścił. Ostatnia prosta. Ostatnia prosta. Proszę, proszę. Zobaczyć. Proszę, proszę. Jest. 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 Jeszcze tutaj. Tutaj. Jest! O, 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 au, o, moje nogi. Ała, kilometr. Zrobiłem kilometr. Nie wiem, czy kilometr. Zrobię cięcie. Zrobię pauzę. Widzimy się za jakieś trzy sekundy, nie no pięć. Policzę to, ile zrobiłem. Kilometrów dziesięć razy x ile. Dobra, dobra, ja idę liczyć. Widzimy się, jak już skończę liczyć. Pum! To nie było profesjonalne, jeszcze raz. Pum!
sto dwadzieścia metrów jedno okrążenie. Ty, czyli łącznie tysiąc dwieście metrów. Dokładnie to gdzieś tysiąc dwieście dziesięć, no ale tysiąc kilometrów i dwieście metrów zrobiłem to. Jestem wyczerpany. Łącznie zrobiłem jedenaście kółek. Ale już tego nie zaliczymy, nie? To tyle. I do następnego. Cześć.